W sumie na uczelni studiuje ponad 600 osób niepełnosprawnych, ale są to różne stopnie niepełnosprawności. Są wśród nich osoby, które poruszają się na wózkach. Uczelnia systematycznie pozyskuje również środki z PFRON-u na zakup różnego rodzaju urządzeń, które pomagają w nauce i kształceniu osób niepełnosprawnych. Na przykład w tym roku będą instalowane specjalne urządzenia, które pomogą osobom niesłyszącym i niedosłyszącym.
Jestem rzecznikiem studentów niepełnosprawnych samorządu szkolnego Wyższej Szkoły Humanistyczno-Ekonomicznej. Studenci do mnie zwracają się z wszelakimi prośbami, wszelaką interwencję i pomoc mogę im zaoferować. Najważniejsze jest wypełnianie wniosków do PFRON-u czy do innych instytucji, z których może osoba niepełnosprawna korzystać. W skład tego samorządu też wchodzą osoby niepełnosprawne, które konsultujemy się ze wszystkimi, którzy mogą pomóc czy interweniować właśnie w celu polepszenia sytuacji osoby niepełnosprawnej na uczelni.
Wszystkie budynki uczelni są dostosowane do potrzeb osób niepełnosprawnych, zwłaszcza dla tych osób, które poruszają się na wózkach inwalidzkich. Są specjalne podjazdy dla nich, windy przystosowane do tego, aby ten wózek mógł swobodnie wjechać. Na parkingach są wyznaczone miejsca parkingowe dla osób poruszających się na wózkach. Te wszystkie bariery architektoniczne zostały zlikwidowane i uważamy, że nie jest to nic, co wyróżnia naszą uczelnię. To jest standard, tak powinno być na każdej wyższej uczelni. Udało tutaj stworzyć, to zlikwidowanie barier tak naprawdę mentalnych i barier w świadomości. Osoba niepełnosprawna, która tu się pojawia, osoba na wózku, nie wzbudza żadnej sensacji. To jest normalny, pełnoprawny człowiek, studiujący tutaj student i zarówno pracownicy, jak i inni studenci są mu bardzo pomocni, jeśli jest taka potrzeba i czuje się on tutaj na pewno dobrze.